Łopa Minecraft style. Minecraft style. Żelazna zbroja i siedem znaków zniecenia. To ja ruszam już drogę, mam kopanie do zwiedzenia. Nic mi nie przeszkodzi, nawet Enderman przeklęty, bo ruszam dziś po diamenty. Udi jak chcę, robię sobie miecz diamentowy, bo ja tak chcę. Literą będę ścinał głowy, o jak jak chcę. O porażce to nie ma mowy, szykujemy się.
Witam, ja jestem Error dwadzieścia trzy. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam um, no, obiecany odcinek, może obiecany, no, no odcinek na temat data tagów, a dokładnie do, dotyczący ps, dokładniej dotyczący komendy summon. Więc zacznijmy. E, zacznijmy. Normalna komenda ukośnik summon, zombie i koordynaty. Summonujemy i, i zwyczajny zombiak. Spawnuje nam się zombiak. Więc tak, przejdźmy teraz już do właśnie tych data tagów. Pierwszym data tagiem będzie o taki data tag. Summon zombie, koordynaty. Otwieramy klamerkę, piszemy riding z dużej litery, dwukropek, kolejna klamerka, I D, dwukropek, w cudzysłowie, e, z dużej litery bat i dwie, dwa, dwie klamerki. Wiecie, będzie nam teraz ujeżdżać nietoperza. Będzie tak nam latać. Dal, dalej. E, summon zombie. Najpierw pokażę. Zombiak z mieczem. Samo, e, zombiak z mieczem. Jak takiego gościa zrobić? Summon zombie. E, koordynaty, klamerka, equipment, dwukropek, kwadratowy nawias, klamerka, I D, dwukropek. I teraz tak, pierwszy klamer, a robimy kilka takich klamerek i w takich klamerkach umieszczamy I D, dwukropek, dwa, e, no i I D przedmiotu, tu, w który tutaj ma trzymać w łapce, w, ręc, w ręku, w łapce, no w łapce, tutaj butki, tutaj e, spodnie, spodnie, tutaj e, napierśnik, a tutaj e, hełm. Więc ja tutaj dałem, że w łapce trzymam sobie diamentowy miecz, czyli I D dwa siedem sześć, dwa siedem sześć. Dobra. No i przejdźmy do kolejnego. To zombiak enchantowany, z którym ma enchantowany miecz.
Jak takiego gościa zrobić? Wpisujemy e, summon zombie equipment i tutaj ma, wpisujemy coś takiego. Tam, gdzie mamy I D e, dwukropek dwa siedem sześć, wpisujemy przecinek tag, tag, dwukropek, otwieramy e, klamerkę, wpisujemy n, n, dwukrop, dwukropek, e, kwadratowy i tutaj wpisujemy e, klamerkę I D dwukropek szesnaście, czyli w moim przypadku to jest, mm, jak to się nazywa, e, ostrość i level dziewięćdziesiąt, maksymalnie sto dwadzieścia siedem, taki zombie jakby mnie takim mieczem zabił na hita. Później zamykamy, ups, później zamykamy kwadratowy. Jeżeli je, chcemy jeszcze coś, dajemy przecinek, otwieramy i znowu wpisujemy I D level. Jeżeli już wszystkie, e, wszystko za, e, zrobimy, to wpisujemy klamerkę, e, to, no jak to się nazywa, klamerkę, kwadratowy nawias i, i klamerkę, drugą klamerkę. No i to, to cała filozofia. Kolejną rzeczą jest coś, e, co wykorzystywał Hypixel w swoich mapach. Mianowicie coś takiego. Zobaczcie, mamy bossa. Załóżmy, że to jest boss. No i musimy go zabić. Bijemy go, bijemy. W końcu go zabiliśmy. Wypadł z niego miecz, prawda? Oraz płyta muzyczna. Pokonałeś bossa, yeah! Dobra. Więc jak to zrobić? E, to już jest rzecz dłuższa. I tutaj mamy coś takiego. Summon zombie, koordynaty. I tutaj mamy drop chances. I tak, wpisujemy e, od zera do jeden kropka zero i na końcu dajemy F. I teraz tak. Wiadomo. E, jak to się nazywa? To, co trzyma w łapce, jakie mamy szanse. To, co e, butki, e, spodnie, zbroja oraz e, głowa. I teraz jak wypadła z niego, e, z niego płytka? A to ma, natomiast mamy tutaj equipment, dwukropek. I teraz tak, jak zrobimy tak, że wypada z niego także miecz. Wpisujemy I D dwukropek dwa siedem sześć, przecinek count jeden i damage zero. Nie wiem, czy po co ja to wpisałem, ponieważ to i tak nie działa. Więc damage nie wpisujemy count jeden, chyba że chcemy, żeby kilka mieczy wypadło. Teraz wpisujemy, wiadomo, tutaj i tutaj mamy e, to, co trzyma, na, trzyma w głowie, że tak to powiem. I ile tego ma. Czyli to jest I D płytki, count jeden, wiadomo. No i zamykamy. Myślę, że proste.
Co fajne, te data tagi możemy... Chwileczkę. Data tagi możemy łą-, łączyć ze sobą, czyli na przykład będzie latał na mm, nietoperzu i jednocześnie będzie miał w głowie płytę. Więc tak, na, następną komendą jest, jest e, spawnowanie mobów z efektami mikstur. Ok, zabiję go. Kole-, prosta rzecz. Summon zombie, active effects, a, active effects, tutaj macie dwukropek. Teraz tak, kwadratowy i e, klamerka I D dwukropek czternaście, czyli I D miksturki, którą ma, chcemy mieć. Amplifier, czyli e, jaka moc, dajemy zero, jeżeli nie chcemy, żeby była zero to jest jeden, e, jeden to jest dwa, wiecie, zawsze musimy sobie dodać jeden. I duration, czyli czas, ja sobie dałem dziesięć tysięcy. Jeżeli, i możemy wpisać przecinek, na przykład, że jeszcze będzie mieć odporność na ogień. ogień. Jeżeli już wszystkie e-, efekty wpiszemy, zamykamy to kwadratowym nawiasem oraz klamerką. Następną rzeczą, y, będzie atrybuty. Atrybuty. Na czym polegają te atrybuty? Na przykład możemy, możemy sobie spra-, sprawić, że nasz mob będzie mieć tylko jedno hapa. Widzicie, na hita poszedł. Wpisujemy summon zombie, e, znaczy summon mob i tak e, koordynaty i wpisujemy attribute, at, e, znaczy wiadomo, klamerka, attributes, dwukropek, e, kwadratowy nawias, mm, klamerka, name, dwukro-, name dwukropek, e, generic max health. Mamy tutaj kilka, kilka. Wypiszę wam w, dy-, e, w deskrypcji, e, w opisie filmiku, przecinek base, dwu-, dwukropek jeden, czyli ile możemy mu dać mu sto na przykład. No i klamer, jeżeli klamerka, jeżeli chcemy jeszcze jeden, to wpisujemy przecinek, k-, otwieramy klamerkę i w tej klamerce wpisujemy. Jeżeli już wszystkie mamy atrybuty zapisane, to zamykamy to kwadratowym nawiasem i, zam-, i klamerką. Zobaczcie, teraz będę musiał go tłuc przez... Trochę będę musiał go tłuc teraz. No, jest. Kolejną rzeczą jest, e, jest do, rzecz dotycząca tylko slime'a. Mianowicie wielkość slime'a. Widzicie, zespawnowałem tutaj gigantycznego slime'a. Gdzie on fajnie wygląda w środku.
I jestem duży. Tak. Wpisujemy summon slice, e, <laughs> boże, summon slime, koordynaty, size, dwukropek, no i size. Nie radzę wam przekracz, przekraczać pięćdziesięciu, ponieważ no mo-, może się niezły lagzaurus zrobić. E, chwilkę, muszę coś sprawdzić, bo może na Magma Cube też to pójdzie, ale to czekaj, żeby się... Nie. Może la... Slime, okej, dobra. La... La... Może to też działa. O, czyli działa także na... Jak? Jak poleciał, wy to widzicie? Patrz na to. Jopika jej! Oczywiście im większy slime, tym będziemy go dłużej tłuc. Jeżeli zespawnowaliśmy niechcący takiego mega gigantycznego, to po prostu zmieniamy na peaceful i na normal z powrotem. Więc mam nadzieję, że wam się dzisiaj poradnik spodobał. Myślę, że wam się przyda. Chwileczkę, time set day. Więc dziękuję za oglądanie, lajkujcie, subskrybujcie, trzymajcie się i cześć! No, cześć.